Jeżeli chcesz znaleźć miejsce, w którym możesz się w jakiś sposób rozwijać, znaleźć pomoc, no to sięgaj po sprawdzone miejsce, sprawdzone metody. Udaj się do specjalistów, coachów, psychologów, którzy posiadają kwalifikacje, są certyfikowani. Żeby zostać coachem, należy skończyć odpowiednie szkoły, kursy. Jest też międzynarodowa organizacja coachingowa, która to potwierdza. Praca coachingowa zazwyczaj jest pracą 1 na 1, tak samo jak praca psychologa, bo też coaching jest metodą wydobywania potencjału z klienta na podstawie jego zasobów. Niewiele ma wspólnego z mowami motywacyjnymi, bardziej przypomina pracę psychologa. Jeśli chcesz odnaleźć rozwój w miejscu, w którym jest bezpieczne i godne zaufania, no to sięgaj po sprawdzone źródła. Możesz obserwować mój kanał, do czego zachęcam. Tutaj znajdziesz wiele darmowych treści, moich podcastów, innych materiałów, w których mówię, w jaki sposób można się rozwijać w sposób zrównoważony, dostosowany do Twoich możliwości, Twoich zasobów i nie wylewać przy tym dziecka z kąpielą i nie mówić jakichś rzeczy, które są po prostu karygodne, mogą spowodować bardzo negatywne skutki.